Subskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco.
Gość Radia 7.
Edyta Szewczyk, zapraszam na audycję Goście Radia 7, a dzisiaj mam przyjemność gościć w rozmowie prezydenta Ciechanowa, pana Krzysztofa Kosińskiego. Dzień dobry.
Dzień dobry pani redaktor, dzień dobry wszystkim słuchaczom Radia 7.
Zakończyły się prace nad projektowaniem budżetu Ciechanowa na rok 2022. Wiem z informacji, które pan udostępnił w mediach społecznościowych, że to będzie bardzo prorozwojowy budżet.
Budżet na 2022 rok Ciechanowa potwierdza to, że jesteśmy miastem liderem, jeśli chodzi o rozwój, o inwestycje, o takie działanie też proobywatelskie. Ten rozwój następuje bardzo szybko i dynamicznie, jeśli chodzi o miejską infrastrukturę i tak naprawdę te nasze plany są dalekosiężne i one potwierdzają naszą pozycję jako takiego lidera w regionie na północnym Mazowszu. Na pewno te wyzwania są trudne, ale już wielokrotnie udowodniliśmy, że nawet rzeczy niemożliwe potrafimy zrealizować, więc też do tego w ten sposób podchodzimy. Będzie dużo pracy, już powiedziałem to swoim współpracownikom. No wszyscy są przygotowani na to, żeby zakasać rękawy i ostro pracować.
Panie prezydencie, coś, co najbardziej interesuje mieszkańców, to inwestycje, które zostaną wykonane w przyszłym roku. Lista jest długa.
To jest kilkadziesiąt pozycji w tym momencie. To są zadania, które były na etapie planów w ostatnich latach, gdzie przygotowywaliśmy chociażby dokumentacje techniczne, uzyskiwaliśmy pozwolenia na budowę, a teraz w przyszłym roku wchodzimy w fazę konkretnej realizacji. I tak naprawdę będzie w przypadku budynku przy ulicy Fabrycznej, który zostanie odnowiony, zabytkowego młyna przy ulicy Nadrzecznej, czy targowiska przy ulicy Płońskiej, które też chcemy odnowić. Już taką odnowę zrobiliśmy na targowisku przy ulicy Sienkiewicza. Teraz chcemy skupić się na kolejnym, drugim miejskim targowisku. Są projekty oczywiście drogowe, jak ulica Asnyka wiele lat czekała na realizację i na to faktyczne wykonanie. Jest wiadukt pieszo-rowerowy na Krubinku, który no, też jest wynikiem takich intensywnych prac w ostatnich latach. Inwestycje kolejowe są zawsze bardzo trudne i no, dzięki środkom unijnym, dzięki współpracy z PKP jako miasto zrealizujemy też w przyszłym roku ten projekt. Są też takie rzeczy przyszłościowe na kolejne lata i tu podkreślam chociażby sprawę związaną z przedłużeniem Alei Unii Europejskiej, czyli obwodnicy wschodniej Ciechanowa do ulicy Przasnyskiej i do ulicy Gruduskiej. W przyszłym roku chcemy opracować dokumentację techniczną i uzyskać pozwolenie na budowę, a w kolejnych latach pozyskać środki unijne, bo to będzie inwestycja Idąca w dziesiątki milionów złotych i następnie ją też zrealizować. Mam nadzieję, że do 2025 roku ten projekt uda się zrealizować. No i będziemy mieli też na tym odcinku ścieżki rowerowe, chodniki, oświetlenie, nową drogę, która kolejny problem komunikacyjny rozwiąże w mieście i wyprowadzi auta z centrum Ciechanowa. Przeprowadziliśmy w ostatnim czasie badania, z których wynika, że Aleją Unii Europejskiej przejeżdża dziennie ponad 4000 samochodów, a więc tyle mniej aut mamy w centrum Ciechanowa. To naprawdę jest duża liczba. Jeśli przedłużymy Aleję Unii Europejskiej dalej przez Kąty do Przasnyskiej i do Gruduskiej, to tak naprawdę ten system komunikacyjny w mieście będzie można uznać za prawie kompletny.
Panie prezydencie, a co z inwestycjami, które będą generowały nowe miejsca pracy?
No, są też takie inwestycje, chociażby wspomniany Zielony Targ przy ulicy Płońskiej, czyli odnowienie tego targowiska. Tam na pewno będziemy mieli do czynienia z nowymi miejscami pracy w usługach i w handlu. Chcemy te nowe tereny oddać przedsiębiorcom w dzierżawę za, uwaga, 1 złotówkę z metra kwadratowego, a więc będzie to taki symboliczny koszt, który ma pobudzać przedsiębiorczość, zachęcać do tego, żeby przedsiębiorcy, być może młodzi, startujący w swoich biznesach, zgłosili się do nas swoimi ciekawymi koncepcjami, a my de facto prawie za darmo udostępnimy im przestrzeń pod tego rodzaju działalność. Ale także kwestia związana z rewitalizacją młyna przy ulicy Nadrzecznej, to też będzie miejsce, które będzie generowało nowe miejsca pracy, bo też chcemy je przeznaczyć pod miejsca na startupy dla przedsiębiorców i bardzo prawdopodobne, że też pojawi się tam restauracja, być może piekarnia. No, tu są jeszcze koncepcje różne co do docelowego przeznaczenia. W pierwszej kolejności chcemy się skupić na odnowie budynku i ten proces rozpoczniemy w 2022 roku i pewnie go zakończymy w 2023, bo inwestycja jest duża. To jest nie tylko odnowienie tego zabytkowego budynku, ale też postawienie nowego obiektu obok.
Panie prezydencie, to ile łącznie miasto planuje w przyszłym roku wydać na inwestycje? I proszę powiedzieć, jak program Polski Ład wpłynął na konstruowanie budżetu na rok przyszły przez pana?
43 miliony złotych to będą te wydatki, które będą bezpośrednio szły z budżetu miasta, nasze środki, które mamy do dyspozycji. Do tego będą też inwestycje wielomilionowe podejmowane przez miejskie spółki, to jakby liczymy oddzielnie, więc łącznie no to myślę, że Może ten budżet inwestycyjny osiągać nawet 60-70 milionów złotych. Natomiast co do Polskiego Ładu, no to widzimy, że mamy negatywne skutki, bo 4,5 miliona złotych mniej z wpływu z podatku dochodowego od osób fizycznych. To jest taki namacalny konkret, który widzimy w budżecie, dane, które nam przesłało Ministerstwo Finansów. Więc pewnie gdyby nie Polski Ład, to tych inwestycji byłoby jeszcze więcej i skala takich spełniania potrzeb mieszkańców, ich zgłoszeń, no, mogłaby być jeszcze bardziej realna niż jest. No ale nie mamy wpływu na to, co robi polski rząd i parlament. My skupiamy się na tym, żeby mimo wszystko realizować ważne dla mieszkańców inwestycje, spełniać ich marzenia, bo to też jest bardzo ważne.
Tak na przykład było w przypadku ulicy Asnyka. Wiem, że miasto się trzykrotnie starało o dofinansowanie zewnętrzne i go nie otrzymało.
Trzykrotnie się rzeczywiście staraliśmy. Złożyliśmy też nawet czwarty wniosek teraz w tej sprawie. Może wreszcie się uda, ale nie chcemy już czekać na jakąś łaskę ze strony polskiego rządu. No widać, że mieszkańcy Ciechanowa są przez rząd PiS traktowani gorzej. Natomiast my robimy swoje i ta ulica nawet bez dofinansowania zewnętrznego po prostu zostanie zrobiona, bo taką deklarację złożyłem swojego czasu mieszkańcom. Już uruchomiliśmy postępowanie przetargowe, żeby wyłonić wykonawcę przebudowy, modernizacji ulicy Asnyka i to zostanie zrobione.
Panie prezydencie, jakiś czas temu pan mówił też w mediach społecznościowych, że przez program Polski Ład prawie 11 milionów mniej wpłynie do kasy miasta. Teraz pan mówi o 4,5 miliona. Czy coś się tu zmieniło w tej arytmetyce?
4,5 miliona w stosunku do 2021 roku, ale trzeba pamiętać, że mamy zawsze dynamikę narastającą wzrostów podatku dochodowego od osób fizycznych, więc w rzeczywistości to jest około tych 11-12 milionów złotych mniej wpływu. Gdyby nie Polski Ład, to ten podatek dochodowy nie byłby mniejszy w stosunku do 2021 roku, tylko znacznie większy. Co rok zwykle te wpływy podatkowe rosły o 5-6 milionów złotych, więc tutaj mamy nie dość, że spada 4,5 miliona złotych, to jeszcze tego naddatku, który zawsze był pewną dynamiką wzrostową, teraz niestety nie ma. Więc te kalkulacje pierwotne Związku Miast Polskich, Ministerstwa Finansów mówiące o tym, że mniej więcej 11-12 milionów złotych będzie tych strat, to one jak najbardziej są właściwe.
Panie prezydencie, jaki jest ten budżet na rok przyszły? Czy on jest deficytowy?
No, tego się nie da dzisiaj uniknąć, chociażby z uwagi na te kwestie związane z Polskim Ładem. Natomiast chcę podkreślić, że rok 2020 zakończyliśmy nadwyżką finansową i rok 2021 podobnie będzie bez deficytu, więc mamy za sobą 2 lata plusowe, a wtedy, kiedy uchwalaliśmy te budżety, one również były z lekkim deficytem, więc myślę, że ten 22 rok uda nam się zbilansować ostatecznie. Natomiast zawsze to wykonanie jest dużo lepsze niż ten pierwotny plan. A chcę też dodać, że czeka nas chociażby dodanie inwestycji z budżetu obywatelskiego w marcu do końca listopada mieszkańcy mogą składać swoje wnioski. Więc zawsze to ostateczne wykonanie jest też nieco inne niż ten moment uchwalania budżetu. Budżet ewoluuje w trakcie roku, jest zmieniany, dochodzą nowe zadania, więc zaplanowaliśmy dosyć dużo inwestycji, ale jeszcze nie mówimy ostatniego słowa. Jeśli pojawią się jakieś oszczędności, to na pewno będziemy chcieli dokładać w trakcie roku kolejne zadania.
Pan liczy na oszczędności w dobie szalejących cen materiałów budowlanych?
No, może trochę jestem naiwny z tego powodu, ale oszacowaliśmy te zadania w sposób realny, patrząc już na te ceny, które teraz są na rynku. Zwykle jest tak, że w tych postępowaniach przetargowych sporo podmiotów bierze udział. Jeśli jakieś zadanie są oferty zbyt wysokie, to staramy się przetarg powtarzać. Ostatnich kilka przetargów przyniosło nam oszczędności, może niewielkie, ale zawsze to się jakaś kwota z tego uzbiera i potem można ją przeznaczyć na coś innego.
Panie prezydencie, rząd zapowiada podwyżki energii elektrycznej i innych mediów. Czy my tu na poziomie lokalnym też mamy w przyszłym roku się spodziewać podwyżek opłat tych lokalnych?
Jeśli chodzi o podwyżki energii, to oczywiście absolutnie nie jest to uzależnione od samorządu. Tutaj mamy spółki głównie państwowe, od których te kwestie zależą i niestety te problemy też dotykają wszystkie samorządy. No proszę sobie wyobrazić, ile my mamy szkół chociażby na terenie miasta, przedszkoli i te rachunki za energię elektryczną, za ogrzewanie, one niestety drastycznie rosną i to też to widać też w budżecie miasta, bo te wszystkie koszty bieżące wzrastają nam o ponad 4 miliony złotych w stosunku do 2021 roku. Mowa tu też chociażby o kwestiach takich dodatkowych obciążeń dla pracodawców, przecież samorząd też jest pracodawcą. Mowa tutaj o kwestii minimalnego wynagrodzenia chociażby.
No, my w przypadku naszego miasta, jeśli chodzi o te opłaty lokalne, różnego rodzaju podatki, to tak naprawdę nie robimy praktycznie żadnych ruchów. Strefa płatnego parkowania pozostaje bez zmian. Mam nadzieję, że opłata śmieciowa też pozostanie bez zmian, aczkolwiek tu nas czeka postępowanie przetargowe i zobaczymy, jakie będą oferty. Przypomnę, że miasto Ciechanów w tym momencie ma jedną z najtańszych, najmniejszych opłat za odbiór odpadów w Polsce. To jest 13 zł od osoby i ta stawka się utrzymuje od 3 lat.
A do kiedy będzie ta stawka? Kiedy ten przetarg na odbiór odpadów?
Ta stawka na pewno będzie obowiązywała do końca roku i pewnie na przełomie roku zobaczymy, czy jesteśmy w stanie tą stawkę utrzymać. Mam nadzieję, że będzie to możliwe. O szczegółach jeszcze będziemy informować naszych mieszkańców. Natomiast co do innych kwestii, to chociażby warto zwrócić uwagę na ceny biletów komunikacji miejskiej. One od tak naprawdę kilkunastu lat w Ciechanowie są niezmieniane, są na bardzo niskim poziomie, a widzimy, że wszystkie inne miasta no, przede wszystkim podnoszą stawki, taryfy biletów komunikacji miejskiej. My chcemy te bilety, ich ceny utrzymać też na obecnym poziomie i przez to zachęcić może naszych mieszkańców do korzystania z komunikacji publicznej, która jest odnawiana. Nowy tabor autobusów jeszcze w tym roku, mam nadzieję, że kolejne dwa autobusy trafią do Zakładu Komunikacji Miejskiej. Czekamy też na rozpatrzenie naszych wniosków o zakup następnych autobusów elektrycznych. Na razie mamy jeden autobus, który jeździ po Ciechanowie i też warto dodać, że jest zasilany, ładowany poprzez panele fotowoltaiczne, które są na budynku Zakładu Komunikacji Miejskiej umieszczone, a więc można powiedzieć, że jest tak naprawdę ten autobus naprawdę niskoemisyjny. Ta energia też jest gdyby czerpana z odnawialnych źródeł energii. Podatek nieruchomości, tylko wskaźnik inflacji, więc tak naprawdę i to ten wskaźnik inflacji nieobecny, tylko za pierwsze półrocze 2021 roku jest aktualizowany, więc 3,6%, więc tak naprawdę jeśli chodzi o te opłaty lokalne, to można powiedzieć, że tych zmian w przypadku naszego miasta nie ma.
Czy pan jest zadowolony z tego, co pan skonstruował wspólnie z pracownikami ratusza i co pan przedstawi radnym na najbliższej sesji Rady Miasta, bo na najbliższej sesji będzie budżet głosowany?
Jak na tak ciężkie czasy, w których obecnie funkcjonujemy, to ten budżet jest optymalny. Myślę, że nawet jest lepszy od jakichś pierwotnych oczekiwań, bo duża skala inwestycji, I realizacja wielu projektów, które były od lat planowane, przygotowywane. Myślę, że trudno jest cokolwiek zarzucić temu dokumentowi. Jestem przekonany, że na najbliższej sesji Rady Miasta on zostanie uchwalony i od razu przejdziemy do fazy realizacyjnej. My zwykle już w listopadzie, w grudniu podejmujemy się ogłaszania przetargów, postępowań przetargowych dla tych inwestycji. To powoduje nam to, że jesteśmy w stanie wykonawców szybciej pozyskać z rynku i też dzięki temu te koszty oferty są trochę tańsze niż wtedy, gdybyśmy ogłaszali te postępowania przetargowe na przykład w pierwszym kwartale przyszłego roku.
No cóż, nie pozostaje mi nic innego, jak życzyć panu, żeby radni się pochylili nad budżetem i przegłosowali jego realizację na rok 2022. Bardzo dziękuję za rozmowę. Moim i państwa gościem w audycji Goście Radia 7 był dzisiaj pan Krzysztof Kosiński, prezydent Ciechanowa. Dziękuję bardzo.
Dziękuję pani redaktor, dziękuję wszystkim słuchaczom Radia 7 za uwagę.
Edyta Szewczyk, do usłyszenia.
Subskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco.
Radio 7.